Dzisiaj jestem na wyjątkowym spotkaniu w Łodzi, na którym będziemy rozmawiać, motywować się i patrzeć w przyszłość z marką, którą wybrałem. Ja nazywam się Andrzej Wierzbicki i jestem ambasadorem marki Togethair. To właśnie o tej marce dzisiaj będziemy rozmawiać z płaszczyzny fryzjerskiej, bo ja jestem fryzjerem. Z płaszczyzny salonowej, bo mam salon, który pracuje na tej marce, ale również będziemy się motywować i rozmawiać pod względem marketingowym i sprzedażowym, bo to jest bardzo ważne, żeby potrafić popatrzeć w przyszłość, co nam dana marka daje. Bezpieczeństwo moje jako właściciela salonu, jako fryzjera jest bezpieczeństwem biznesowym, czyli posiadaniem partnera biznesowego, który daje możliwość rozwoju. Marka, którą wybrałem, marka Togethair, daje przyszłościową możliwość rozwoju, personalizację na potrzeby klienta, ale też każdego z salonów firmowych. To, co dzisiaj zobaczycie, to jest nic innego jak taka pigułka tego, dlaczego marka Togethair jest marką wartą zauważenia i wartą spróbowania. Zostańcie z nami do końca, a dowiecie się o tej marce dużo, dużo więcej. Zapraszam.
Przede wszystkim dostępność towarowa, pilnowanie ceny w internecie, co jest bardzo ważne dla mnie jako przedstawiciela i dla naszych klientów, czyli salonów fryzjerskich. No i przede wszystkim jakość produktów. Kolejność jest przypadkowa, którą wymieniłem.
Kosmetyki naturalne, niedostępność farb i technicznych rzeczy w internecie. No i możliwość odsprzedaży kosmetyków po cenach detalicznych. Bezpieczny, chodzi mi przede wszystkim o bezpieczny biznes.
Stabilność, bezpieczeństwo i innowacyjność.
Marka premium, niedostępna w internecie i marka naturalna.
Myślę, że takich produktów jako przedstawiciel i opiekun marki mam w swojej ofercie sporo, ale ostatnimi czasy najlepiej sprzedaje mi się i bardzo łatwo Modeling Oil.
Fix Filler.
Pianka Volume.
Mm, maska Keeper.
Pianka Volume.
Tonery.
Myślę, że marka Togethair, każdy, każdy jej produkt jest topem. Na pewno do najlepiej sprzedających się należą Crystal Tears, Rozjaśniacz Deco i farby Orange.
The world is here in static, but I am asymptomatic. I'm the only one out here on the floor. The foundation is shaking and the windows all are breaking, but I'm not about to run for
Świetny sposób na promocję swojej działalności.
Myślę, że jest to nowy rozdział, który pomoże marce zaistnieć w mediach i łatwiej będzie przekonywać klienta ostatecznego do zakupu, współpracy.
Uważam, że to jest bardzo dobry program.
Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł, pomysł, którego również jestem inicjatorem. Myślę, że jest to również szansa pokazania Togethair i dlaczego został wybrany w większej rzeszy klientów.
To fantastyczny sposób na to, żeby pokazać się szerszemu gronu odbiorców i zaprosić do siebie nowych klientów.
Wydaje mi się, że jest to super sprawa, pokazanie też fryzjerów, którzy mają salon partnerski, dobrze wpłynie na, na to, żeby pozyskać kolejne salony.
Broke into the station, took my record, took my patience. Now I'm finally on the radio. And save yourself by never wishing you were somebody else. And draw that line so you can see it even when you go blind.
Bardzo się cieszę, że nasza marka zyskała taką twarz i możemy dotrzeć do nowych klientów.
Myślę, że jest to duży krok naprzód. Pokazuje również, że ta marka jest wybierana przez, przez top fryzjerów.
Myślę, że to będzie bardzo duża pomoc w odnalezieniu nowych klientów. To też jest bardzo znana osoba, więc na pewno będzie nam się łatwiej współpracować.
Jest to bardzo rozpoznawalna osoba, znam ją już jakby może nie osobiście od kilku lat. Jest to dobry specjalista i wydaje mi się, że to jest duży krok naprzód.
Zdecydowanie tak. Mam szansę na dokładne zapoznanie się ze wszystkimi produktami. E, mogę klientowi doradzić em, i wiem, że wszystkie produkty są najwyższej jakości.
Tak, ponieważ sprzedając jedną konkretną, produkty jednej konkretnej marki, mogę się skupić wyłącznie na niej. Nie muszę się zajmować tysiącem innych produktów, tym bardziej jeżeli ta marka oferuje mi wszystkie produkty, które są niezbędne w salonie.
Na pewno naturalny skład to dzisiaj wyznacznik wszystkich produktów w dzisiejszym świecie, więc na pewno jest to bardzo ważny punkt w sprzedaży tych produktów jako, jako atut.
Oczywiście, że tak. Dzisiaj każdy klient potrzebuje e, topowego produktu, tym bardziej, że e, są one naturalne.
Wydaje mi się, że tak. Jesteśmy w czasie, gdzie kosmetyki eko są jak najbardziej trendy.
Zdecydowanie tak.
Myślę, że tak. Myślę, że marka jest przemyślana, nie ma za dużo tych produktów, są właściwe produkty, ma wiele atutów poprzez to, że jest również ekonomiczna.
Tak.
Nie trać czasu! Dołącz do rodziny Togethair już teraz. Togethair to prężnie rozwijająca się na polskim rynku marka profesjonalnych produktów do koloryzacji, pielęgnacji i stylizacji włosów. Togethair to Twoja przestrzeń do rozwoju i stabilnego biznesu. Ja nazywam się Józef Furczoń i jestem wyłącznym importerem Togethair w Polsce. Zapraszam Cię do współpracy. Odwiedź naszą stronę internetową Togethair Poland i dołącz do najlepszych, tak jak zrobił to nasz ambasador Andrzej Wierzbicki.
Save yourself by never wishing you were somebody else. Stay for the fire and swim through the night of the flood. Ain't nothing weaker than a fear when it's gone. Hold up your lighter and sing for the ones that you love.